Godzina szósta cztery i wyjeżdżamy sobie właśnie z hotelu. E, mieliśmy wyjechać o godzinie piątej trzydzieści, no ale troszeczkę się zeszło. Ale myślę, że taka godzina też jest okej. Ciekawe, ile będziemy jechać.
Pewnie. No czterdzieści osiem minut.
Czyli
pięćdziesiąt. Będziemy na siódmą zero cztery, piszę dokładnie.
super. Staliśmy chwilę w korkach, których w sumie nie pamiętam, dlatego że spałam. Ale tak strasznie mi się spać chciało. Ale piękny ten Rzym, to jest moje ukochane miasto. Jesteśmy teraz pod fontanną di Trevi i niestety nie można sobie tutaj niżej wchodzić, bo jak byliśmy w dwa tysiące siedemnastym roku, to mogliśmy tutaj blisko sobie stać, wrzucić pieniążka. Mimo wszystko zaraz tego pieniążka sobie wrzucimy. Ale zobaczcie, ile jest tutaj ludzi. Tutaj jest kolejka, żeby zrobić sobie zdjęcie właśnie na tym murku, no bo w sumie tutaj jest najładniej w tą stronę. Ale mega klimat, pięknie to wygląda. Następną rzeczą, którą trzeba zrobić we Włoszech, to na pewno to, żeby wrzucić yy, pieniążka, pomyśleć życzenie, także... No to teraz pomyśl życzenie i wrzucaj pieniążka przez ramię. Jej! Teraz Oli rzuca pieniążka. Brawo! Super! Ślicznie! Koniecznie musimy wejść sobie tutaj do tej kawiarni, zjeść croissanta i wypić kawkę. Znalazł się dla nas stolik centralnie przy fontannie di Trevi. Od razu nas pan tutaj zaprosił, bo chwilkę, w sumie pięć minut czekaliśmy przed wejściem, bo pytał, czy chcemy siedzieć właśnie na zewnątrz, czy w środku, ale mówiliśmy, że koniecznie tutaj, bo zaraz wam pokażę ten piękny widok. Teraz weźmiemy sobie kawkę z racji tej, że nie byliśmy dzisiaj na śniadaniu, bo dosyć szybko opuściliśmy hotel. Zobaczcie tylko, jakie mamy miejsce na kawkę. Czy może być lepiej? Nie sądzę, żeby mogło być. Mogliśmy mieć tam stolik, ale jak się tutaj zwolnił i pan nas zawołał, to ja mówię, Boże, jak fajnie. Ale się cieszę.
Koniecznie chcieliśmy spróbować właśnie te croissanty z nadzieniem pistacjowym. Wczoraj jadłam lody pistacjowe, były przepyszne. No, mam nadzieję, że te croissanty też tak dobrze smakują. Próbujemy teraz tego croissanta. Pyszny jest, taki delikatny. No.
No i dobry. Który jest lepszy? Ten jest lepszy od czekoladowego? Naprawdę?
<laughs> Zobaczcie, jak to dobrze wygląda. Jest mnóstwo kremu pistacjowego. Jest naprawdę przepyszny, taki delikatny, rozpływa się to wszystko w ustach. Jesteśmy już po śniadanku, a mamy dopiero godzinę dziewiątą. Teraz idziemy sobie w stronę Koloseum. Pospacerujemy tam troszkę yy, i później yy, na pewno pójdziemy na jakiś obiad, pyszną pastę. My jak byliśmy tutaj w Rzymie, to mieliśmy taką mega ulubioną restaurację. Ciekawa jestem, czy w ogóle ją yy, znajdziemy. Teraz jesteśmy przy Placu Weneckim. Policjanci tutaj kierują ruchem. Yy, idziemy w stronę Koloseum yy, i ten budynek został wybudowany ku czci pamięci pierwszego króla Włoch. Jak tutaj ktoś ma mieszkania, to ma naprawdę niezłe mieszkanie z takim widokiem. Jesteśmy właśnie koło Koloseum i Łuki zrobił mi jak zwykle przepiękne zdjęcia. Teraz idziemy sobie w stronę deptaku, tam pochodzimy sobie troszkę, pewnie później pójdziemy na jakiś obiadek i może do jakichś sklepów wejdziemy. Oli pójdzie spać, bo już jest zmęczony. <laughs> Za szybko go ściągnęliśmy dzisiaj z łóżka, także pójdzie pewnie za niedługo spać. A my troszeczkę sobie posiedzimy, może pójdziemy na jakiegoś aperolka, jak on będzie spał, a później wszyscy razem na obiad, jak już będzie wypoczęty.
Weszliśmy sobie do Zary, bo chciałam zobaczyć, jak wygląda tutaj Zara. Jest mnóstwo rzeczy i w ogóle ma pięć pięter. Wygląda też jak jakaś galeria sztuki z tymi kolumnami. Fajny sklep. Idziemy. Nie znalazłam nic ciekawego. Przyszliśmy właśnie po suknię ślubną i po garnitur. Tylko coś nam pod wózek nie chce wejść i nie wiem, jak my to będziemy robić, bo chcemy zdjęcie koniecznie zrobić sobie koło Koloseum. E, także będziemy jeszcze raz tam iść. Myśleliśmy, że przyjedziemy sobie jeszcze jutro, mm, ale stwierdziliśmy, że pewnie raczej nie damy rady, także robimy zdjęcie dzisiaj. Jakby ktoś się zastanawiał, jak będziemy robić te zdjęcia i gdzie będziemy się przebierać, no to będziemy się przebierać tutaj w parku. Tutaj już zobaczyliśmy, że tam niżej jest super miejsce, bo w ogóle nie ma ludzi i będziemy mieć swobodę, żeby zrobić piękne zdjęcia. Mamy tutaj jeszcze balon, który Łuki będzie pompował, a ja przebieram się w suknię. <laughs> Ja już jestem przebrana, poszło szybko, teraz Łuki się przebiera i idziemy robić zdjęcia. Zrobiliśmy tak przepiękne zdjęcia, że już nie mogę się doczekać, aż będziemy mogli je udostępnić. W ogóle pani się zatrzymała, zapytała, czy nam zrobić zdjęcia i to ona nam w sumie zrobiła mega te zdjęcia przy czerwonym skuterze koło Koloseum. Czy może być... No marzenie po prostu. Będziemy mieć pamiątkę na całe życie. Szkoda tylko, że Oliwier spał, bo nie mamy z nim zdjęcia niestety takiego właśnie pamiątkowego w ślubnej.
Nie chcieliśmy go budzić.
No tak, nie chcieliśmy go budzić, no bo on też jest pomęczony, ale, ale jesteśmy mega zadowoleni. Super, fajnie. Fajnie wyszło.
Zrealizował.
<laughs> Tutaj właśnie przy tym skuterku mamy zdjęcie zrobione na tle Koloseum. No naprawdę już nie mogę doczekać się, aż będę mogła dodać sobie to zdjęcie, ogólnie wydrukować i na ścianę zrobić taki obraz duży. Mega. Kotek. Cik, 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 cik.
Zrobiliśmy zdjęcia i korzystając z okazji, że nasze dziecko jeszcze sobie śpi, stwierdziliśmy, że usiądziemy chwilkę, odpoczniemy. Wzięliśmy sobie coś do picia, do jedzonka. Później pójdziemy jeszcze na obiad, kolację, ale najpierw siedzimy tutaj, podziwiamy piękne widoki. Tak sobie siedzimy i rozmawiamy, że dobrze, że dzisiaj nie jest takie full słońce, bo nie chciałoby nam się chodzić. Mimo wszystko jest duszno. Mm, mamy ile?
dwadzieścia, trzydzieści stopni.
trzydzieści? Jest gorąco, taki zaduch troszeczkę, ale yy, pochmurnie. Teraz gdzieś tam się to słoneczko przebija. Mm, też się śmialiśmy, bo przebieraliśmy Oliwierowi pampersa tutaj niedaleko e, Koloseum e, i ma zdjęcie zrobione właśnie, jak leży sobie i go przebieramy mm, i pod wieżą Eiffla ma to samo i śmiejemy się, że kiedyś jak e, pokażemy mu taki mm, album ze zdjęciami, no to będzie miał w kilku państwach przebieranego pampersa. Jesteśmy teraz pod Watykanem na placu Świętego Piotra, ale nie będziemy wchodzić, bo już tam byliśmy. Idziemy sobie teraz na kolacyjkę. O ile znajdziemy miejsce jakieś otwarte, bo mamy którą godzinę?
szesnasta piętnaście.
szesnasta. No to podejrzewam, że jeszcze pewnie chwilkę będziemy musieli pospacerować. Jesteśmy teraz na kolacji i znaleźliśmy sobie taką minimalistyczną restaurację z ponoć bardzo dobrym włoskim makaronem. Zobaczymy, bo wczoraj muszę przyznać, że nie do końca mi smakował ten makaron. To znaczy był dobry, ale jeszcze nie zrobił na mnie tego wow i mam nadzieję, że teraz zrobi, bo wzięłam sobie klasyczny makaron z sosem pomidorowym, bazylią i parmezanem. I to jest mój ulubiony makaron, mam nadzieję, że będzie pyszny. Łuki wziął carbonarę, a Oli będzie jadł razem z nami. I od mamy, i od taty. Pani tutaj przyniosła Oliwierowi kredki, coś do malowania i będziesz malował, tak? Przyszło już do nas jedzenie i muszę przyznać, że wygląda ten makaron bardzo dobrze. Łukiego carbonara też całkiem, całkiem. Bierzemy się za jedzenie.
Kto tak pięknie wcina makaron? Wow! Tam panu wrzuć.
Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her.
Brawo!
The minute.